Hej, witam w cytrusowej dżungli. E, przebudowa tutaj z tyłu ogrodu przy cytrusowej dżungli się trochę przedłuża, ale już teraz w sobotę chcę wszystko zakończyć, także będę miał to wreszcie z głowy przed urlopem. No i właśnie miałem trochę zmartwienie, jeśli chodzi o urlop, bo e, najczęściej sąsiad albo sąsiadka przychodzą, podlewają mi moje cytrusy. Ja im zawsze koty karmię, jak ich nie ma, więc, więc jakoś sobie nawzajem pomagamy, ale, ale troszkę mnie martwiło to, że to jest taka zależność od kogoś. Jeśli ta osoba, powiedzmy, zachoruje, nie przyjdzie, oleje, no to tak naprawdę w ciągu tygodnia takiego upalnego, jeśli nie będzie podlewania, to takie cytrusy mogą paść albo przynajmniej zostać zmasakrowane. E, oliwki sobie jeszcze poradzą, ale z cytrusami naprawdę byłby problem. Więc stwierdziłem, że potrzebuję jakąś alternatywę i podjąłem decyzję, że skoro teraz w tym roku zredukowałem dużo trawnika, tak jak na przykład już Wam wcześniej pokazywałem tutaj cały ten tył i z przodu też dużo, więc z trzech takich obwodów automatycznego podlewania trawnika jeden się zwolnił, więc stwierdziłem, że wykorzystam go do automatycznego podlewania moich cytrusów. Nie będę tak z tego korzystał jakoś na co dzień, tylko powiedzmy w upalne dni sobie odkręcę taki obwód, żeby podlać je trochę, ale jak pojadę na urlop, no to będą wtedy podlewane. No i chciałem Wam pokazać, jak się za to zabrałem, ale zaczniemy od samego początku. I tutaj krótko, żeby Was nie zanudzać technicznie, jeden właśnie obwód mi się zwolnił. Ta jedynka, zrobiłem sobie przejściówkę na taką rurę, która jest używana do nawadniania rabat. Tu się robi takie dziurki, podłącza mniejsze rurki, które są do takich mikrodysz podłączone. Zaraz Wam pokażę. I ta rura wychodzi mi poza domek ogrodowy. I tu właśnie spoza domku sobie rura idzie właśnie przez moją cytrusową dżunglę. I co jakiś czas są wpięte takie mini dysze do nawadniania. Jeszcze muszę odpalić to, żeby powiedzmy dobrać, ile tej wody ma lecieć. Jeszcze tego nie zrobiłem. Będę musiał wtedy też zobaczyć, jak długo to będzie miało działać, żeby to jakoś zaprogramować. Ale jak widzicie, teraz tutaj wszystko jest popodłączane. Także stwierdziłem, że zrobię to troszkę porządniej, bo na początku to miałem pomysł, żeby to zrobić tylko powiedzmy na jakiś tam czas wakacyjny i potem to wszystko zwijać, ale stwierdziłem, że nie ma sensu, więc się tu przecisnę, to Wam jeszcze pokażę. Więc tutaj jeszcze to wkopałem pod moją dróżkę.
I sobie tak właśnie ta główna rura powiedzmy idzie, do niej są popodłączane te dysze. Oczywiście muszę to jeszcze wszystko przetestować przed urlopem, także teraz będzie przez tydzień to na pewno chodziło codziennie, tak żebym mógł podokręcać albo podkręcać te małe dysze, żeby odpowiednia ilość tej wody leciała, żeby zobaczyć, czy, czy wszystko jest w miarę dobre, jeśli chodzi o to, że powiedzmy ta woda wszędzie mniej więcej leci, bo tutaj będzie to leciało w tą stronę, więc musi tak lecieć, żeby jeszcze powiedzmy troszeczkę się przelało na drugą stronę. Jeśli się nie uda, to najwyżej jeszcze z drugiej strony jedną podłączę. E, także na chwilę obecną mam tu wszystko popodłączane. Tu się to kończy. Jedyne, co jeszcze tutaj nie jest podłączone, to pomelo, które mi zostało tutaj w szklarni. Z tego względu, że no, jest bardzo obciążone, jak na takie małe drzewko, zobaczcie. Więc chronię je przed wiatrem, dlatego jest w szklarni, ale na ten okres wakacyjny wyląduje tutaj gdzieś w rogu, żeby było osłonięta. Dlatego pomelo ma tutaj te dwie dysze, że potem tą jedną właśnie pójdzie, ta jedna pójdzie tego pomelo, drugiego. No jestem ciekaw. Czekam jeszcze, żeby to odpalić, bo na razie mamy chyba godzinę szesnastą, więc jeszcze za mocno to słońce daje, chociaż teraz na sekundę zaszło. I potem będzie zabawa w dokręcanie. W okresie letnim, nawet jeśli bym coś źle ustawił i powiedzmy przelewało, też nie jest to problem. Ogólnie, jak już tysiąc razy mówiłem, bardzo musimy uważać, żeby cytrusa nie przelać, ale w momencie, kiedy macie dobrą ziemię, dobrą mieszankę, czyli dużo keramzytu, dużo perlitu, tutaj tak jak u mnie, zobaczcie, nie ma na dole żadnych podstawek, więc cała ta woda przelatuje, a ja robię jeszcze ekstra dziury w dnie, więc nie ma tego problemu, że powiedzmy przez ten jeden okres tygodnia, e, nawet gdyby przyszło e, jakieś tam popsucie pogody, e, a moje nawadnianie by codziennie chodziło, no to przez ten jeden tydzień tam dużo się nie stanie, dlatego że i tak jest gorąco, dużo przez liście odparuje, nadmiar wody tak czy siak przyleci przez e, donicę, więc nie będzie problemu. Tak jak mówiłem, ogólnie nie będzie to tak, że będę sobie to włączał i zapominał o podlewaniu moich cytrusów. To jest raczej właśnie takie upalne dni. Teraz mamy piątek, dzisiaj ma być trzydzieści stopni, sobota, niedziela ma być trzydzieści trzydzieści jeden stopni, więc tak naprawdę jak podlewam ręcznie albo deszczówką, albo ze studni wodą swoje cytrusy, no to powiedzmy, że no pół godziny lekko mi schodzi, lekko, czasem nawet powiedzmy czterdzieści czterdzieści pięć minut, żeby to wszystko podlać.
A tak sobie tylko odkręcę ten obwód, pochodzi, podejrzewam, że trzy minuty całkowicie starczą i wszystko podlane. Oczywiście co jakiś czas spryskuję te z góry cytrusy, tak wieczorkiem, jak, jak są takie upalne dni, też im to dobrze robi, e, więc e, też to będę robił. Ale zaoszczędzę troszeczkę czasu i nie będę się musiał martwić w okresie wakacyjnym, jak mnie nie będzie w domu. E, no, koszty nie były duże, no bo już ten obwód miałem, więc e, powiedzmy taka rura, te wszystkie mikrodysze, e, cały ten koszt powiedzmy się, przeliczając na złotówki, gdzieś koło dwieście osiemdziesiąt do trzystu złotych zamknął, a codziennie w okresie letnim powiedzmy te pół godziny zaoszczędzić i nie martwić się też podczas, podczas wakacji, to jest dużo warte. E, kamienie tutaj czasem mam z tego względu, że e, wiatr jak wieje, żeby powiedzmy ten środek ciężkości był trochę niżej, ale też właśnie będą praktyczne do tego nawadniania, bo e, będą, będą się tutaj oto obijać te, e, to jest z tego leci parę takich chyba osiem albo dziewięć takich strumieni. Te strumienie będą się oto odbijać i rozpływać się po całej donicy. No i za chwileczkę jeszcze nagram odcinek, jak to wszystko będzie już skonfigurowane, e, ustawione i wtedy zobaczycie, jak to wygląda w praktyce. No i nawadnianie już chodzi. Jeszcze muszę troszeczkę to wszystko dopasować, jeśli chodzi o ilość wody, która leci, ponieważ te dysze są mocno skręcone, troszeczkę piszczą, co jest upierdliwe, ale myślę, że to jeszcze wszystko dopracuję. Trochę musiałem tej kamyczków dołożyć, żeby mi to się nie rozlewało wszędzie, ale no wszędzie, wszędzie nawadnianie jest. Tylko kwestia właśnie tego, żeby to wszystko teraz dobrze dopasować. I tak jak mówiłem, nie będę tego używał na co dzień, ale przynajmniej jak pojadę na wakacje i nie będzie mnie, no to będzie, będzie tutaj podlewane. A teraz i cytrusy potrzebują dużo wody, i oliwki też trochę tej wody potrzebują, żeby, żeby ładnie urosły. Trzymajcie się, pozdrawiam.